Jeżeli przed obejrzeniem tego filmu nie spożyłeś żadnego posiłku,
Śniadania, kolacji, obiadu,
to radzę ci to zrobić i nie oglądać tego materiału,
na głodniaka,
gdyż będą w nim występować
fast foody,
fast foody zajebistości, które sam
opierdolę.
Ale nie na wizji.
Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym materiale na kanale TakSobieJem. Dzisiaj myślę będzie w miarę szybko, bo nie ma za wiele tego do testowania. Otóż, moi drodzy, dzisiaj dopadłem z Lidla Frusta Prosciutto. Tak to się nazywa, moi drodzy. Jest to generalnie coś takiego. To jest ta cała Frusta Prosciutto. I teraz tak, według tego, co znalazłem w internetach, mamy tutaj 207 kalorii, 4,4 grama tłuszczu, 30,8 grama węglów, 9,7 grama białka i 207 kalorii w 100 gramach. Moi drodzy, tak to się mniej więcej przedstawia. Także takie prosciutto. No a cena jest moim zdaniem zabójcza, powalająca z Lidla, ponieważ, moi drodzy, Frusta Prosciutto jedna kosztuje 6,49. To jest moim zdaniem porycie mózgowe i powalenie mózgowe. Na moje oko połowa z tego byłaby dobra, czyli jakieś 3,50. Myślę, że cena 3,50 to byłaby najlepsza cena, jeżeli chodzi o te Frusta Prosciutto. No i rzućmy okiem generalnie, co my tu na tej Fruście Prosciutto mamy. Pieczywko jest dosyć takie, bym powiedział, miękkawe, choć momentami gumowe. Nie wiem, pewnie tą frustę prosciutto będzie można podgrzewać. Jest ser, bo ten ser tu widzę. I są, moi drodzy, jakaś szynka, no bo to raczej jest szynka. Natomiast co jest w środku, nie wiem, ale zaraz się dowiem, bo zaraz to po prostu ugryzę i zaraz sobie zobaczymy, jak to w smaku smakuje. Także spójrzcie na tego mini Frusta Prosciutto z Lidla, bo zaraz będzie ugryzione i straci swój wygląd. Nom, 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 nom. Nom, nom, nom. No, lekko gumowe. Pewnie lepsze by było, jak było ciepłe.
Ale gumowe jest. Ale dobre. Jest jeszcze, widzę, sos pomidorowy. Taka, ja bym powiedział, taka pasta pomidorowa. A nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Może i będzie widać, że jest taka pasta pomidorowa. A. Ta pasta pomidorowa zajebista. Całkiem jest jej dużo. No powiem tak. <clears throat> Jeszcze tą połówkę sobie pierdolę gryzę. Pomlaskam wam trochę. <laughs> Dobra. Tu najlepiej widać w środku, <clears throat> że jest pasta pomidorowa. Generalnie wierzch jest dosyć gumowy. Środek jest fajny, miękki. Fajna kompozycja sera, szynki z tą pastą pomidorową. Smaczne. Czuć Włochy, bo Frusta Prosciutto chyba z Włoch jest. Albo przynajmniej powinno być z Włoch. No, smaki, powiem, dobre. Dobrze się komponuje to wszystko. Naprawdę <clears throat> zacny production. Natomiast z tego co wiem, on chyba nie występuje zawsze w Lidlu. Oczywiście możecie go znaleźć tam, gdzie macie pieczywa, bułki i tak dalej. Natomiast cena 6,50 za ten wynalazek, moim zdaniem na tą wielkość jest nieadekwatna i nieodpowiednia. 3,50, połóweczka z tego byłaby dobra. Wtedy za kwotę, moi drodzy, 7 zł, tak? 3, 3, 6, 5, 7 zł otrzymalibyśmy dwie Frusta Prosciutto, którymi byśmy się na pewno lepiej najedli niż, kurde, jedną. Ale gdybym miał to oceniać ten produkt obiektywnie, jest on poprawny, jest on dobry, jest on spoko, fajnie to można dziabnąć, fajnie to można zjeść. Polecam od siebie, jakbym miał tu oceniać w skali od 1 do 6. A myślę, że No takie 4, 4, 4,5, 4 bym dał, nie? 4 bym dał, także Frusta Prosciutto, moi drodzy, z Lidla, polecam, można to spoko zjeść. I tyle w temacie. Ja dziękuję za oglądanie tego materiału, do usłyszenia w kolejnych na kanale TakSobieJem. Zostaw łapkę w górę, łapkę w dół, subskrybucję kanału, komentarzyk, kumplu złoty, koleżanko złota i do usłyszenia w następnych odcineczkach. Elo, elo. Bajo, bajo.